Rozdział trzynasty. Dusze gorąco pragną oczyścić się z najmniejszej nawet zmazy. Mądrość Boża ukrywa ich niedoskonałość. Dusza otrzymuje w akcie stworzenia wszystkie zbawienne środki konieczne, aby dojść do odpowiedniej dla siebie doskonałości. Jest zatem w jej mocy żyć według woli Bożej, a wstrzymywać się od popełniania grzechu. Niestety grzech pierworodny plami czystość duszy, wskutek czego jest ona pozbawiona darów łaski i pozostaje martwa, nie mogąc się odrodzić inaczej, jak tylko za pomocą Boga. Przez sakrament Chrztu Świętego powołana zostaje do życia doskonałego. Wszelako złe skłonności pozostają i jeśli im się nie stawi oporu, wiodą do grzechu śmiertelnego. Ten jej na nowo odbiera życie nadprzyrodzone. I znowu ją Bóg przez inną szczególną łaskę wskrzesza z martwoty, przez sakrament pokuty. Lecz bywa, że dusza podnosi się z grobu upadku tak dalece osłabiona grzechem, z uwagą zwróconą ku sobie i swojej doczesności, że wszystkie wyżej opisane szczególne środki zbawienia są niezbędne, by duszę przywieść do pierwotnego stanu, w jakim ją Bóg stworzył. Bez tego szczególnego działania dusza na zawsze pozostałaby w niemocy wznieść się na wyżynę. Kiedy jednak dusza weszła już na drogę powrotu do swego początku i celu, rozpala się w niej gorące pragnienie przekształcenia się w Boga i to staje się jej czyśćcem. Nie jakoby naprawdę uważała sobie to za czyściec, lecz gorące i chwilowe pragnienie złączenia się z Bogiem zadaje jej męki. Bóg przez końcowy akt miłości dokonuje dzieła bez współudziału człowieka. Na duszy bowiem ciąży tyle niedoskonałości zakrytych przed jej wzrokiem, że gdyby je odsłonić, rozpadłaby się w rozpacz. Więc ostateczne działanie Boże wyniszcza te braki, a gdy zginą zupełnie, Bóg ukazuje je duszy, aby poznała w sobie działanie Boże dokonane przez ogień miłości, pochłaniający wszelką niedoskonałość. Rozdział czternasty. Radość i cierpienie dusz w czyśćcu. Wiedz dobrze, że to, co człowiek osądza w sobie jako doskonałe, w oczach Bożych jest ułomne. Wszystkie bowiem czyny ludzkie, choćby miały pozór doskonałości, czy to spojrzenia i odczucia, myśli i pragnienia, czy wspomnienia, wszystkie są nikczemne i wprost grzeszne, jeśli nie uzna, że pochodzą od Boga.
Nasze czyny będą doskonałe, jeśli będą się spełniać wprawdzie w nas, ale bez nas jako sprawcy pierwszorzędnego. W dziełach Boga to On jest pierwszym sprawcą, nie człowiek. Takim właśnie działaniem spełnianym w naszej duszy przez samego Boga są ostatnie działania pochodzące ze szczerej miłości, w których człowiek nie ma żadnej zasługi. One przenikają duszę na wskroś i rozpalają tak, że okrywające ją ciało zdaje się ogień ukrywać w swym wnętrzu, a dusza goreje jak w piecu ognistym i nie znajduje spokoju, jak tylko po śmierci ciała. Wszelako prawdą jest, że miłość Boża spływająca na duszę, jak to widzę, daje jej tak wielką radość i zadowolenie, jakiego nie sposób opisać. Przy czym jednak cierpienia bynajmniej się nie zmniejszają, one bowiem są wywołane czasową rozłąką z miłością, a są tym dotkliwsze, im dusze większą goreją miłością, do jakiej za wolą Bożą są zdolne. W ten sposób dusze w czyśćcu równocześnie i cieszą się niezmiernie, i cierpią straszne męki, a jedno drugiemu nie przeszkadza. Rozdział piętnasty. W czyśćcu zasługiwać nie można. Stosunek dusz do modlitw ofiarowanych za nie na ziemi. Jeśli dusze w czyśćcu same mogły się oczyścić ze zmaz przez akt żalu doskonałego, w jednym momencie spłaciły dług za wszystkie winy. Tak szczery i miażdżący byłby ów akt wywołany jasnym widzeniem przeszkód, jakie nie pozwalają im złączyć się z Bogiem, celem ich i jedyną miłością. Wiedz też dobrze, że z należności, jaką dusza ma spłacić, nie będzie darowany ani grosz. Tak postanowił Bóg, aby stało się zadość sprawiedliwości odwiecznej. Dusze w czyśćcu nie posiadają własnej woli wyboru, nie widzą ani pragną niczego innego, jak tylko spełnienia się woli Bożej. Jeśli modlitwa wiernych na ziemi, odpusty czy najświętsze ofiary zanoszone w intencji zmarłych skracają czas ich mąk, to jednak dusze samowolnie nie mogą zwrócić się ku tym aktom z uczuciem pożądania i chęcią ocenienia, lecz wszystko składają na sprawiedliwą wagę woli Bożej, Jemu pozostawiając podział dóbr duchowych, które wpłynęły.
Z nich nieskończona dobroć spłaca sobie dług według słusznego upodobania. Poza wolą Bożą dusze nie mogą rozporządzać złożonymi za nie ofiarami, inaczej byłby to poniekąd akt samowolnego przywłaszczania, co zasłoniłoby im widzenie woli Bożej, a zarazem stałoby się karą iście piekielną. Cokolwiek i w jakiej mierze Bóg przeznaczył dla dusz, radość czy cierpienie, na wszystko pozostają niewzruszone, bez wszelkiej myśli o sobie, tak dalece zgodne są z wolą Bożą i najzupełniej zadowolone z Jego świętych wyroków.